You must protect him, Amicia.
Hej, przy mikrofonie Burial. Zapraszam na szósty odcinek serii Zagrajmy w A Plague Tale: Innocence. Zachęcam wszystkich do pozostawiania swoich opinii w komentarzach. Podczas drogi przez pole bitwy Amicia, Hugo i Lucas spotykają dwójkę młodych grasantów, która wykorzystuje ich, żeby uciec przed angielskimi żołnierzami. Lucasowi też udaje się uratować, ale Amicia i Hugo wpadają w ręce Anglików. Zobaczmy, co czeka Amicię i Hugo w rękach wrogów Królestwa Francji.
Hey, wakey wakey. Better eat something. You're lucky, you know. Your everyday corpse robber usually gets a sword in the belly, no questions asked. But me, I've got an eye for that fancy jewellery. And you're lucky I like gold better than blood, Lady de Rune.
Where is my brother?
Oh, shut up! The better you look, the higher the ransom. Might have bruised the goods a bit too much already.
The ransom? Who's paying it?
Oh, you'll see soon enough. You're not in your chateau anymore, so cork it, all right?
Mangy.
No nieźle, z deszczu pod rynnę. Mhm. To wrócili się po nas, to ciekawe. Szczerze mówiąc, myślałem, że jak tutaj jest jakaś wojna i Anglia i tak dalej, to że będzie tutaj jakiś wątek taki, że będziemy dla Anglików pracować albo z nimi współpracować, że nas wypuszczą, żeby zaszkodzić Francuzom.
Who are you? Melly. The other one's Arthur.
This is all your fault. Where is my brother?
Hey, keep your voice down. Those dogs took my sling. You don't need it.
O kurde, straciłem wszystkie yy, wyposażenie, tak? O kurde. Dobra, będzie słabo. To co?
The cart. Arthur will make him move. What? How? A distraction. He's waiting for us to tell him where and what, so keep your eyes open.
Aha. Czyli mogę wskazać jakieś miejsce i...
The cart. That'll do the trick. Get ready. Uh, for what? To Follow me. So he's your brother.
O proszę.
Come on.
Aha. Takie cwaniaczki.
We got an idea how many deaths were on our side?
No dobra.
It's hard to say. Thousands for sure. But the rats make counting difficult. I could have sworn.
Hugo is alone with those butchers. They won't hurt him. You don't understand.
O.
If he's afraid, you have to be patient.
O, ale mogę zbierać. Dobra, to ja idę pozwiedzać tutaj. Ostrożnie. Aha. Trochę zasobów tu jest. To może tutaj, gdzie daje się bezpiecznie przejść. O kurna. O, dobra. Dalej już nie będę ryzykował. Tutaj jest jeszcze jeden żołnierz. Dobra, może, może tędy. Coś jeszcze tutaj znajdę.
Where the hell are these bloody rats coming from?
O, widziałem tam już. Tam jest alkohol.
We have to clear the way.
Quick or something.
No.
Świetnie. O, już na maksa mam saletrę.
Rats have decimated Valois villages. Thousands of deaths have been reported from bites or contagion.
Kurde. Prawdę mnie zauważyli.
It is a divine plague. And this is just the beginning.
There's no room for a war in this. King Edward must order a retreat.
Najgorsze jest to, że nie ma swojej procy. Tu będzie trzeba znowu pewnie... Tu mam, tu albo tu. Myślę, że tu będzie najlepiej, bo tego trzeba, żeby ten się odwrócił.
Barrel with the spears. Well done. Get ready to go.
Bo ci stoją, bo ci i tak stoją plecami. A przejdziemy tam do tamtego namiotu.
Let's go.
Alkohol.
Watch out for the bottles.
Aha, ostrożnie, żeby tych butelek nie przewrócić. Ale alkohol zabiorę.
Probably nothing. It's all right.
Tutaj ten koleś jest. Okej. Tam stoi żołnierz, a tu widzę coś na tym stole. Nie wiem, jak tutaj z tym kolesiem. Czy on już tutaj patrzy? O kurde, on tu idzie. Kurde, niedobrze. Hmm. Chcę tutaj zobaczyć. Dobra, tam jest jakaś materiał albo skóra. Zobaczymy. O, tutaj jest coś. Narzędzia, świetnie. Skóra, o.
Jax, for Hugo. When we're far away from
What?
Co to? Co to jest kości?
Huh. Well,
Zaraz sobie tutaj, tutaj sobie stanę i sobie, i sobie przeczytamy. Prezenty. Te małe owcze kości to ulubione zabawki zarówno dzieci, jak i dorosłych, zarówno szlachetnie urodzonych, jak i pochodzących z gminu. Dorośli używają ich do gier losowych i hazardu, ponieważ po wypolerowaniu i naniesieniu symboli mogą służyć jako kości do gry. Nie wymagają dużo miejsca, przez duchownych są uważane za dzieło diabła. Tutaj o, kolejne surowce na górze. Nie, na górze nic nie ma. Nie da rady wejść na górę. Kurczę, gdzie ona czeka? O, tam coś się błyszczy.
Hey, what was that?
O kurde. Niebezpiecznie, teraz szybko w tę stronę.
What was that?
Dobra.
Huh. Well.
What?
Dobra, po bandzie trochę pojechałem.
Yeah, well.
Dobra. O, alko, idziemy.
They're training on a, on a dead body.
O kurde, trenują na ciałach.
Yes, that's war for you.
Ja dziękuję.
Uh,
That's how you teach a Valois a lesson.
Is it true you killed two French knights yesterday?
stay down, all right.
Yeah, but it was easy. Those arseholes charge in without thinking, looking to make martyrs of him.
Let's go.
Dobra, idziemy dalej.
Heroes and their armor shining in the sun. Just have to find the weak point and BAM! Easy targets.
Be careful.
O kurde, następni.
It was a hell of a fucking victory, I'm telling you. Guyenne belongs to England again, for sure.
Oh yeah. Take a look out there and you'll see that Guyenne belongs to the fucking rats.
All you need is a torch to get rid of him. Bye-bye, rats.
I saw them, hundreds of them, coming out of the ground like devils.
Look, the bot. Yeah, well spotted.
Dobra, garnek.
You night.
Are you making this up?
Dawaj ninja.
Dare you? Right in the nose.
Now, left.
Just be careful.
Dobra, idziemy za mili.
We need you alive.
A, tutaj nawet jest oznaczone <laughs> na biało, że tędy będziemy szli.
Nothing wrong here.
All right, got it. Sort of prisoner is worth such a high ransom?
O, zasoby. Świetnie.
Valois children.
Materiał.
Son and daughter of the knight Robert de Rune.
O, saletry już nie mogę.
Knight of a tree, more like. His fighting skills from the time of the war are legendary, but he's no longer in the service of King Philip.
It is rather odd to be so interested in the children.
Why don't you go ask the sister some questions? She must be awake.
Oh no, don't worry. It was bound to happen.
Kurde, idzie nas przesłuchać, a nas już tam nie ma. Zaraz będzie alarm w obozie. Tutaj co ciekawego skrzynka jest.
Let's see.
Ale zamknięta, niestety.
This.
A tak kradnie jedzenie.
Not bad at all. What are you doing? This is not the time. I'm making your rescue profitable. That's what I'm doing. What about this chest? I saw powder, probably for alchemy. Useless.
O, coś dla nas.
I can use it. If you want me to open it, just say. Would you, please?
Aha, świetnie, dawaj.
There you go. Enjoy. Well done. Come on, I'm coming.
Dobra, tylko siarka. I tu mi się zbagowała gra.
This way. Come on.
O, dobra. Teraz się udało. Alt Enter. No.
Silence. Melly, not that way. There are loads of them.
O, tutaj widzę alkohol. Dobra, tam jeszcze coś mruga. To idziemy. Siarka i tutaj.
Coins. Aren't you going to take them?
O, funt szterling.
English currency. Never touch it.
Sznurek. Kupa zasobów, świetnie. Zaraz sobie przeczytam. Tylko się zrobi jakoś spokojniej. Bo tu jest bardzo niebezpiecznie. Kolejny alkohol. O, teraz nie mogę podnosić.
Oh, we're running out of bread and wine.
Dobra, tu jest też alkohol, też nie mogę go podnieść. Dobra. Tu widzę materiał.
It's the same story each time we win a battle.
Dobrze.
Half of the reserves just...
<sighs> You're crazy. What? We got through, didn't we? Just.
Dobra, to może tak. Przeczytajmy szybko o tej monecie. Funt szterling, najstarszy pieniądz znajdujący się wciąż w obiegu. Funt szterling był powszechnie używany już pod koniec jedenastego wieku, a ciężar wszystkich monet obliczano aż na piętnaście ton. Przechodząc przez wiele rąk, przekraczając granice państw i trafiając do osób z różnych warstw społecznych, pieniądz był również potężnym czynnikiem przenoszącym zarazę. Podobnie jak w przypadku listów, o odkażaniu monet pomyślano dopiero po kilkudziesięciu latach.
Dobra, tutaj widzę zasoby.
We're gonna have to go back and loot the village.
Ale nie mogę nic podnieść. A w tym namiocie? Nie, nic nie ma. Dobra. Drugą stroną będzie bezpiecznie niż, niż po tej stronie tutaj tej bar-, nie wiem, barykady tych bali.
Hey,
Trochę łuczników. Tu też nie mogę
nice
My
podnieść.
blacksmith paying for your release.
brother looks like it. Quickly.
Coming to get you. Soon you'll be far away from here.
Amicia, where is she?
Your sister.
The bastards, the bastards!
I think we're gonna keep her with us, right, guys?
Come down!
No, no, please don't.
Hey!
Just be thankful you're still alive.
The girl! The girl!
Not everyone makes it around here. Huh? What do you mean, the girl? Come on, spit it out.
The girl's escaped! Her cage is open. Everyone's looking for her.
Oh, shit! Spread out! Watch the doors and stay on your toes. A cage doesn't just open like that. Might be the Valois doing.
Now's the time.
Dobra, co tutaj? Uwolnij Hugo, ale jak? Oni sobie poszli.
The tents. Search those tents.
Dobra, tam, dobra, tutaj coś widzę. Szybko. O, świetny materiał jeszcze. O, kolejne narzędzia. Bomba. O, tutaj jeszcze. Dobra, nie ma.
I want a team on the East Ramparts.
Dobra, tam są kamienie. Może zanim rozpętamy piekło, to jeszcze tutaj tę stronę zobaczę. Tutaj też coś jest.
Shit, I don't believe it. We're fucked.
No nie, warsztat nie. Nie da rady użyć, ale tutaj. Świetnie. O, tu jest skrzynia.
The tents. Search those tents.
Ale dobra, nie da rady. Hugo.
Hugo, I'm here.
Amicia.
Are you all right? Are you hurt?
No, get me out, please.
We have to get that cage down. It's all right, Hugo. Listen, my sling. Did they have it when they locked you up?
Yes, they put it in the trunk, there.
Right.
Hmm? A, tutaj. A, to mogę to otworzyć? A, dobra.
Melly, can you look after it?
Mili może otworzyć. Świetnie.
Shit, I don't believe it. We're fucked.
Finally.
Oh yeah, dobra.
Now, Hugo, I need to get the cage down.
To najpierw jeszcze tutaj ten stół. Co mogę polepszyć? Jeszcze brakuje, jeszcze brakuje mi tutaj trzy materiału.
Tents. Search those tents.
I must be able to free Hugo with my sling.
szesnaście. Sprzęt. Coś bym może ulepszył, co nie potrzeba materiału. Dobra. Sakiewkę ulepszę. W takim razie.
This should make things a little easier.
Będzie lepiej się nawalało tych kolesi. O, dobra, jest kamień.
Believe it.
I co? Nie. Proca.
Fortunately, they are busy.
No właśnie, bo to było trochę hałasu, nie?
Mélie, the lock.
W ogóle, że oni tego nie usłyszeli, to jazda niezła.
Easy.
They said someone's going to take me.
It's all right, Hugo. We're going to get out of here.
Dawaj.
Amicia, they said they were going to take me away, and I wouldn't see you again.
Oh.
Well, now you know that's not true. I'm here.
I rodzeństwo znowu razem.
We're staying together, right?
Of course. And we're going to go with Mélie. She's here to help us.
She's the thief.
And she's sorry she turned us in earlier. Aren't you, Mélie? Yeah, I'm a bad girl. Happy now? Can we go? Take my hand, Hugo. Let's get going.
Yes.
There's a way out at the far end of the camp. If you really know how to use that sling, you'd better go first.
Dobra, tu były, tu były kamienie.
Uh-huh.
Zobaczmy. Czy mogę tego kolesia... Czy mogę go załatwić?
Are you sure about that?
Completely. I've had enough of running.
Dobra. Tutaj jakiś koleś idzie.
Come on.
Shit, I don't believe it. I'm fucked.
Mamy drugiego załatwionego. Nie pamiętam, jakie tam były zasoby. Czy to były kamienie, czy coś innego. Wygląda na kamienie.
Search those tents.
Przyda się. Tym bardziej, że już wykorzystałem dwa. A tu są kolejne.
So, I want a team on the East Ramparts.
Do you want some more? I still have some.
Leave us in peace!
That was... Wow. Are you trying to win the war on your own or what?
Niezła jest. Niezła jest, trzeba przyznać. O! O proszę. Zostawiają zasoby. Kurczę, to jeszcze może do tamtych by się wrócić. Dobra, ten nic nie zostawił.
No trace of it. Maybe she's still close to the cages.
Tu jest jeszcze jeden. Tam jest jeszcze jeden, widzę. Ten też nic nie zostawił. O kurde. O kurde. Niedobrze.
I can't see anything. Move it! She couldn't just get out like that.
Ups. Niech on sobie pójdzie. Odwróć się. To teraz bym załatwił tego może, jeśli się da.
No trace of it. Maybe she's still close to the cages.
Gdzie on jest? O, dobra. Tu jest, widzę, jakiś deklaracja wojny, ale to za chwilę.
This is the English Declaration of
O kurde. Niedobrze, niedobrze. Niedobrze. Niedobrze.
I can't see anything. Move it! She couldn't just get out like that.
What? Huh?
O kurde.
Something's going on over there. Oh no. You should never have.
Kurde, to było niebezpieczne. Ale się udało. Siarki już nie podniosę. Ale tu są kamienie, świetnie.
What was that? There is something.
Kurde, tu jest jeszcze jeden koleś. Kurde, nie widziałem go. Hmm. Dobra, trzeba obejść. Obejść naokoło jednak.
O dobrze, bo tu jest kolejna skrzynia i namioty. Tutaj jest tych dwóch. Może coś zostawili przy sobie. O. Alkohol i kamienie, świetnie. Znowu, znowu jestem na full. Kawałki materiału potrzebuję. Koniecznie.
Melly, can you look after it?
Pokaż, co potrafisz.
Yes.
Tutaj nic nie ma. Jak tam tego kolesia obejść? Czy tutaj nic nie ma? Nie ma, to tutaj po schodkach na dół. Pod płotem. Może tędy. Yy, dobra.
Wait there. I'll be back soon.
All right.
Dobra. I chodź.
Seems fine from here. After you.
Dobra, to co tutaj? Czy jeszcze jest gdzieś jakiś koleś? Nie, ten też nic nie zostawił. Dobra. Czy jeszcze coś tutaj znajdę? Tutaj by się można było spodziewać, że będą jakieś przedmioty, ale nic nie ma jak na złość. Yy, przy tym kolesiu. Kamienie, dobre, dobre i to. Yy, tu też kamienie, ale mam uzupełnione. Siarka. Sznurek. Dobra, chociaż, ty, chociaż tyle. O, o, kura. Czy coś jeszcze? Ja tutaj nie mam już żadnych przeciwników, to mogę wstać. Hmm.
Tutaj gdzieś. Co będzie jak tutaj? Pod... O kurde.
No.
O w mordę. O w mordę inkwizycja. No to jeszcze gorzej.
I pay a ransom for the de Rune children, and I have to capture them myself. These Plantagenets are useless.
He killed my parents. He's going to slaughter us.
Belly! Run!
Guards ahead! Take them out, Amicia!
Oi!
They're coming!
The Inquisition!
It's the girl and her brother!
What the hell did you do?
A, dobra.
Stop!
Nothing!
Stop!
We didn't do anything! They want Hugo! Ah, it's time to get out of here!
Forward!
Dobra, nic nie mogę podnieść.
Failure will not be tolerated!
Biegniemy.
Hurry! Don't slow down, Hugo!
O kurde, coś tam było do podniesienia, trudno.
Follow Melly!
Amicia!
I won't let them get you.
Stop running!
Tu też kamienie, dobra.
Amicia!
Dobra, przeżyję.
Deliver Hugo to us!
Kamienie, bez kamieni przeżyję.
They're coming up!
Don't have much time.
A poza tym tutaj są kamienie.
Through here.
Dobra, dawaj.
Quick. Locked.
Otwieraj. Otwieraj. Jest tu coś jeszcze? Nie. Nie.
Done. Let's go.
The hell is it?
Archer to the left.
Hmm.
Get down.
Don't tell me the French are counter-attacking.
No idea.
Huh? Hey?
Yeah.
We bet.
Kurde, on tutaj wejdzie.
Done. Let's go.
Kamienie.
The hatch there. That looks like our way out.
There's a chain. Melly.
O kurde. Szybciej.
Come on, come on.
Break down that door!
Szybciej.
They've opened the door! They're here!
O kurde.
I'll take care of them.
There's nowhere for you to go out there.
Shut up! Shut up! Leave us alone! Amicia! Come on!
Dawaj, dawaj. Dawaj, dziewczyno. O kurde. To <laughs> zrzut na ciała. Fuck, jeszcze.
Amicia!
O w mordę. O kurde.
It's Arthur!
Artur, dobrze. Dawaj, dawaj.
Let's go, let's go!
Oj, z tego wszystkiego nie odczytałem opisu znajdźki deklaracji wojny. Zrobimy to w kolejnym odcinku. Schwytanie przez Anglików potoczyło się całkowicie inaczej niż się tego spodziewałem. Sprzedajne dupki chcieli oddać dzieci za okup. Odcinek był pełen napięcia, typowo skradankowy, a na koniec mogliśmy docenić kunszt Amici w posługiwaniu się procą. To naprawdę śmiercionośna broń, a jeszcze nie do końca ulepszona. Trzeba nad tym popracować. No i coś mi się widzi, że do naszej drużyny dzieciaków dołączyli Meli i Artur, czyli nasze drobne złodziejaszki. Razem z Lukasem, który pełni chyba rolę lekarza łamane na maga, tworzy nam się całkiem niezła ekipa. Co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Tymczasem żegna się z wami Burial i zachęcam do pozostawienia łapki w górę. A jeśli nie chcecie przegapić kolejnych filmów, nie zapomnijcie o subiku z dzwoneczkiem.